Elo, elo.
pięć dwa zero.
Witamy Was bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Jesz ile chcesz, dodatek.
Surf and Turf.
Tak jest. I w dzisiejszym materiale rozpoczniemy sobie nową przygodę dodatku. Oczywiście to jest odcinek wstępny. Pokażemy Wam mniej więcej, jak wygląda tutaj ten dodatek. Stworzymy sobie nowego save'a, jak to zwykle pierwszy odcinek tam jakiegoś dodatku, prawda?
Mhm.
E, także tak, wchodzimy w kampanię, proszę Państwa, w dodatki. No i zobaczmy sobie, co my tutaj będziemy tym razem sobie zaczynać grać. Na razie tutaj już niektóre dodatki zostały przez nas zdominowane. Ostatni dodatek, na przykład ten skończyliśmy, Mon Harvest Festival. A kolejny dodatek, moi drodzy, będzie to Surf and Turf, tak? Tak.
Tak.
I to jest właśnie ten dodatek, moi drodzy, Surf and Turf, dokładnie. No jak widzicie, tutaj również mamy jeszcze taki żółty wykrzyknik. Oznacza to, że nigdy to nie zostało jeszcze przez nas rozegrane. Znaczy zostało to w Overcooked dwa rozgotowani. Kiedyś już ten dodatek dla Was nagrywaliśmy, ale w wersji Jesz ile chcesz jeszcze tutaj nie graliśmy. Także tworzymy sobie nowego save'a Surf and Turf.
Załóż ciemne okulary, zbierz zespół i rozstaw grilla. Idziemy na plażę. Dołącz do smakowitej zabawy, przyrządzając szaszłyki i smoothie.
Tak jest. I pamiętam, że jak graliśmy w Overcooka dwójkę rozgotowani, to musieliśmy już płacić za ten dodatek. Ogólnie chyba wszystkie dodatki były już płatne w Overcooku dwójce, a tutaj właśnie w wersji Jesz ile chcesz, czyli ta zremasterowana wersja, każdy dodatek jest za darmo. Płacicie po prostu za sam produkt, prawda? Także ogólnie spoczko jest. Przypomnij mi, ile daliśmy za tego Overcooka?
Yy...
Znaczy, no ile ty to dałeś, bo to jest prezent urodzinowy od ciebie, dla mnie.
Szczerze mówiąc, nie pamiętam tak dokładnie, ale pamiętam, że strasznie drogo one normalnie chodziły gdzieś po sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt nawet złotych, a mi się udało nówkę zafoliowaną w ogóle całkowicie nową dorwać chyba za osiemdziesiąt złotych.
Albo około dziewięćdziesięciu też mi jakoś to tak mniej więcej świta. W każdym bądź razie gra była nowa właśnie, tak jak Mario, Mariola wspomniała, i to jest na platformę PlayStation cztery jak coś.
E, także nie wiem, może po prostu jakiś dobry okaz był. W każdym bądź razie ta gra jest warta tych pieniędzy nawet dlatego, że jest tutaj bardzo dużo do grania. Overcooked jeden jest do obgrania, Overcooked dwa jest do obgrania, no i te wszystkie dodatki. Wszystkich dodatków ile jest tutaj?
czternaście.
czternaście, także naprawdę, e, widzowie, tutaj jest gry na wiele, wiele godzin tak naprawdę.
Tak, a przecież sam Overcooked jedynkę, jak kupiliśmy płytę, to też około stówki trzeba było dać. Za Overcooka dwójkę też koło stówki. A tutaj mamy jedynkę, dwójkę plus masę dodatków, więc tak naprawdę jeżeli ktoś, i ktoś by chciał właśnie w tą grę pograć, to chyba nie ma sensu kupować tych poprzednich wydań.
I to za darmo. No w moim wypadku jest tak, że mam oryginalnego Overcooka jeden, oryginalnego Overcooka dwa rozgotowani. No i teraz całkiem też niedawno dołączyła do kolekcji właśnie trzecia już gra z Overcooka, Jesz ile chcesz. Tylko że to jest zremasterowany Overcooked, to jest po prostu jakby połączenie jedynki i dwójki i te wszystkie dodatki, jakie były w tych poprzednich yy, odsłonach, prawda?
Tak, i też się troszeczkę różni, nawet jeżeli chodzi o misje i o punkty, bo czasami y, było na przykład mniej punktowane coś w tym oryginalnym poprzednim Overcooku, y, a tutaj więcej coś punktowane, więcej punktów tutaj trzeba było zdobyć dokładnie w tej samej misji.
No to tak, to też jest taka różnica. No różnica jest taka, w sumie już o tym wspominaliśmy Wam kiedyś, no ale na przykład różnica jest taka, że w Overcooku jedynce jest dużo lepsza grafika niż w tej takiej pierwszej odsłonie, co tam wyszła, nie wiem w którym roku, dwa tysiące piętnasty czy w dwa tysiące szesnastym. Także to jest kolejny smaczek, dla, dlaczego warto tą grę mieć w swojej kolekcji. No i dobra, koniec gadania, bo my sobie tutaj gadamy i gadamy. Tworzymy save'a. Oczywiście nowa gra, miejsce zero jeden. No i standardowo mamy tutaj do wybrania tryby. Mamy tryb klasyczny oraz tryb wspomagania. Ja pamiętam, że w poprzednim dodatku, jak nagrywaliśmy, e, jaki to był ten dodatek?
Moon Harvest Festival.
To ja opowiadałem, o co tutaj chodzi. Może teraz ty byś mnie wręczyła?
Tak jak opowiadamy to dokładnie za każdym razem, kiedy otworzymy nowego save'a, tryb wspomaganie jest taki, o tyle jest prostszy niż tryb klasyczny, że jest tutaj dużo więcej czasu na każdą misję. Dużo łatwiej jest tu zdobyć po prostu więcej punktów i dodatkowo na jedną misję pokazują się tylko dwa, a raczej w jednym momencie pokazują się tylko dwa zamówienia, nie więcej. Dodatkowo minus jest taki, że nie wszystkie trofea można tutaj odblokować. No i jest to naprawdę spore ułatwienie dla kogoś, kto na przykład jeszcze nie grał w, to grę, w tą grę, albo jeżeli grałyby na przykład dwie osoby, z czego jedna na przykład w ogóle no nie ma związku z takimi grami i nie potrafi, no to to by było duże ułatwienie. A w naszym wypadku my zbieramy trofea, w dodatku już graliśmy w tą grę już nie raz, nie dwa, więc dla nas ten tryb wspomagania jest po prostu niepotrzebny, więc przejdziemy do trybu klasycznego.
Tak jest, więc startujemy. No ja aktualnie tam jestem już większość w połowie drogi zdobywania tych trofeów, bo tam mam już około siedemdziesiąt pięć procent. Co tam?
Nie.
No po prostu jestem w połowie drogi.
Tak. Moi drodzy, jak dobrze was widzieć. Wezwałem was tutaj, a i owszem, ale i tak się cieszę, że przybyliście. Witajcie, witajcie w kurorcie Stilton. Pytacie, czemu znaleźliście się w tym oszałamiającym pięciogwiazdkowym letnisku? Hmm. Rada Kulinarna Cebula, Cebulowego Królestwa nie była zachwycona sytuacją z drożdżo zombie. Zasługiwali więc...
Zasegurowali.
Zasegur... Zasugerowali więc udanie się na mały odpoczynek.
Zasugerowali. <laughs>
Właśnie tutaj. Ale i tu można się cudownie bawić, prawda, Kevin? Ile razy mam cię przepraszać, Kevin? Rozumiecie, czemu potrzebuję waszej pomocy. Rozejrzyjcie się po kurorcie i wróćcie do mnie z nowymi przepisami. Gdy przedstawię je Radzie, z pewnością przyjmą nas z otwartymi rękami. Zmykajcie. Rozstawcie się na plaży, podkręćcie ogień i wyczarujcie cudowne smaki.
No i widzę...
Zobaczymy coś?
No zobacz.
E, zaczyna z powrotem gadać to samo, widać.
No to przewiń to szybko, raz, dwa.
Okej. Okej.
No i jak widzicie, widzowie, mamy tutaj nawiązanie do trybu fabularnego, czyli jak sami widzicie te dodatki, tak jakby kontynuują, kontynuują cały czas ten tryb fabularny, nie? Bo tam wspomnieli, że, że właśnie Rada była niezadowolona z drożdżozombie, a drożdżozombie gdzie było?
Tak.
W fabule.
W Overcooku dwójce, w fabule.
Dokładnie, także dodatki po prostu są kolejnym nawiązaniem mm, do fabuły. Dobra, idziemy sobie, zobaczymy jak wygląda tutaj mapa.
No i tutaj się, widzisz, normalnie z cebulką pogadaliśmy i będziemy teraz przechodzić do mapy.
Tak, a na przykład jak nagrywaliśmy te wcześniejsze dla was dodatki, jakie to były?
Moon Harvest Festival, w tym...
I jeszcze wcześniej, co dzisiaj też nagrywane było przez nas.
Yy...
Taka dziwna nazwa tam była.
A, Suns Out, Buns Out.
Jakoś tak. No i tam na przykład nie było takiej rozmowy z cebulą. Bo to pewnie dlatego, że to właśnie była ta aktualizacja sezonowa.
Pewnie tak. Ja tutaj już zaczęłam jechać po mapie. Tak dookoła zobaczyć, jakie to duże. No i tutaj już będzie się więcej działo, jak widać.
Zdecydowanie. Tutaj też będzie jeden Kevin.
Mhm.
Tu jest jeszcze jakaś misja. Tu jest jeden jeden. Tu jeszcze nie byliśmy. Mhm. Rozumiem. I tutaj już byłam. Okej. Więc tak, sekunda. Pojadę sobie od cebulki. Coś sobie trafić nie mogę. Tak. I tu mamy misję jeden jeden.
I tą misją rozpoczniemy kolejny odcinek. Pierwszy etap tutaj będzie, bo z tego co pamiętam, jak nagrywaliśmy dla Was ten tryb, to było tutaj chyba więcej etapów niż jeden. Drugi na pewno będzie, a czy będzie trzeci, szczerze jeszcze nie wiem, nie pamiętam. W każdym bądź razie tutaj kończymy w tym miejscu odcinek. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach z mojego nowego dodatku na kanale Overcooked, Jesz ile chcesz, dodatek Surf Turf.
And
Tak jest. Trzymajcie się, hej!
pa.